Witam w następnym odcinku Zaginionej Wyspy. Uff, wreszcie. No to, hmm, gdzie to było? Ach. Tak. Ta mapa mi coś chyba mówiła, że mam iść w tamtą stronę. No to chyba tam. Trzeba sprawdzić. No to tam. Tutaj było to dziwne coś. Hmm. Dobra. O. Fajne miejsce. O. Ej, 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 ej. Ej. Hmm. Dobra. Ej! Cio stąd. I ty. Ej, cześć. Cześć. Muszę cię uwolnić. Nie mogę siebie tak tutaj zostawić. Co ty tu robisz? To był kiedyś mój dom. Dzięki. Nie ma żadnych, nie ma zasad. A co ty tu w ogóle robisz? Bo ja tu jestem sam. Chyba. Z tobą. O. Ja tu mieszkam od lat. Że co? Mieszkam tu od lat. A. Na tej zaginionej wyspie? Tak, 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 tak. Tutaj musiałem to miejsce zbudować, bo jest strasznie niebezpiecznie. Ale nie idź tam, gdzie jest śnieg. Nawet nie widziałem tego miejsca. Jesteśmy koło blisko pustyni. To ale tam, gdzie jest śnieg, to nie warto. Ale ostatnio jakiś dziwny robot tu szedł. Dziwny robot? Ja go zniszczyłem. To dobrze. No to jutro ci pomogę. Dzięki. Widzimy się w następnym odcinku Zaginiona Wyspa. Żegnam.